Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A naszym kolejnym gościem jest Karol Gac, portal dorzeczy.pl. Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry.
Pan redaktor to jest ktoś, komu na pewno słów nie zabraknie, tak a propos, nawiązując do piosenki, która leciała przed nami, więc dlatego jest właśnie naszym gościem. Wspominaliśmy przed sekundą z Marcinem Paladę sondaż Ibrisu dla Onetu, gdzie spada mocno Koalicji Obywatelskiej i zadam właściwie to samo pytanie, czyli czy to jest efekt tego, że Roman Giertych prowadzi swoją narrację na temat liczenia głosów, czy to jest efekt takiego powyborczego optymizmu i właściwie tego, co się działo w Przysusze, gdzie Jarosław Kaczyński został wybrany ponownie prezesem Prawa i Sprawiedliwości, czy to jest właśnie taki optymizm prawej strony sceny politycznej po wyborach prezydenckich, czy właśnie to działanie, które zaproponował Roman Giertych rządowi, a rząd się na to właściwie przytaknął, o tak bym to nazwał.
Moim zdaniem to jest element, znaczy efekt kilku czynników. Po pierwsze, rzeczywiście przegranej Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich. Po drugie, zgadzam się z tym, że to także jest efekt pracy, w cudzysłowie, Romana Giertycha, który przez ostatnie dni, praktycznie tygodnie szedł w coraz bardziej skrajną, histeryczną, momentami absurdalną i abstrakcyjną narrację. I to musiało znaleźć odzwierciedlenie w sondażach. Moim zdaniem to znajdzie, ale zwracam uwagę, że chociaż Prawo i Sprawiedliwość jest w tym sondażu pierwsze, to ono również traci. Ono traci mniej, dużo mniej niż oczywiście Platforma, niż Koalicja Obywatelska, bo ta traci 7,5 punktu procentowego, ale PiS także traci, więc to też nie jest tak, że tu jest jakiś wzrost dla Prawa i Sprawiedliwości. Na pewno pojawia nam się Konfederacja w tym sondażu po raz pierwszy, bo przed wyborami prezydenckimi jej nie było. Konfederacja także wysokie oczywiście trzecie miejsce. No a później to już można dywagować, no bo Lewica jest co prawda w parlamencie, ale poza parlamentem jest Polska 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe. To znaczy wydaje mi się, że zarówno temat wyborów prezydenckich i ta narracja, którą przyjęła Koalicja Obywatelska przy błogosławieństwie moim zdaniem Donalda Tuska, bo gdyby Donald Tusk chciał sprawić, żeby Roman Giertych nie mówił tego i nie robił tego, co robi, to wystarczyłoby jego jedno zdanie, a on mimo wszystko tego nie zrobił, nie odciął się od tego. I Donald Tusk, jak go obserwuję od wyniku wyborów prezydenckich trochę, mam wrażenie, miota się od ściany do ściany. W swoim wystąpieniu 2 czerwca de facto pogratulował wyborcom Karola Nawrockiego, między wierszami uznał wynik wyborczy, po to, by później przyłączyć się może nie aż tak skrajnie jak Roman Giertych, ale jednak do jego narracji, kolportując, czy suflując narrację o potrzebie ponownego przeliczenia głosów, o rzekomych masowych nieprawidłowościach. No, to moim zdaniem była bardzo niebezpieczna gra. Teraz Donald Tusk znów robi krok w tył albo pół kroku w tył i mówi, że oczywiście nawet jeżeli były nieprawidłowości, to absolutnie to nie zmienia jego zdaniem wyniku wyborczego. W tym wszystkim najlepiej chyba zachowuje się Rafał Trzaskowski, który w ogóle na ten temat się nie wypowiada, też warto to zauważyć. Ale jest drugi, równie istotny, a nawet ważniejszy temat, bo ta histeria w sprawie wyborów, choć jest to temat moim zdaniem istotny, bo czasami ludzie się zastanawiają, po co w ogóle o tym mówić, że wszystko jest rozstrzygnięte. No tak, wszystko było rozstrzygnięte, jest rozstrzygnięte, natomiast moim zdaniem próba podważenia wyniku wyborczego jest tematem ważnym i o tym trzeba mówić. Natomiast równolegle przykrywa to inne bardzo ważne tematy, przede wszystkim ten dotyczący granicy zachodniej. I to jest drugi temat, po którym Platforma Obywatelska będzie tracić, bo oczywiście do pewnego stopnia można udawać, że tematu nie ma, mogą o tym nie mówić media lewicowe, liberalne, mogą udawać, że problemu nie ma. Natomiast po pierwsze, ludzie widzą, zaczynają widzieć, co się dzieje, zaczynają w mediach społecznościowych jest coraz więcej nagrań, różnego rodzaju dokumentacji, która pokazuje, jak wygląda to przerzucanie nielegalnych imigrantów, a po drugie, jest coraz więcej już artykułów w prasie lokalnej, coraz więcej takich niepokojących informacji, z których wynika, że no, ci ludzie albo z tych różnych ośrodków po prostu wychodzą, gdzieś się rozpływają, albo okupują jakieś miejsca w przestrzeni publicznej. A to z kolei nie będzie służyć rządowi, który na razie nic na to nie wskazuje, no nie zamierza się w żaden sposób temu przeciwstawić. Nie ma tu żadnego działania ze strony rządu. Oczywiście mamy takie komunikaty para uspokajające, że nic się nie dzieje, nie ma powodów do niepokoju i tak dalej, i tak dalej. Dlatego mówię, że są to para uspokajające, ponieważ wydaje mi się, że to jest tylko na razie robienie dobrej miny do złej gry. Nie ma stanowczych działań i ten problem będzie nabrzmiewał. I moim zdaniem on będzie kosztował poparcie w dłuższej perspektywie przede wszystkim koalicję rządzącą z Koalicją Obywatelską na czele, a będzie sprawiał, że rosnąć będzie przede wszystkim Konfederacja, ale także Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna.
Ale cały czas spoglądam na portale bardzo liberalne i gazety liberalne. Na Wyborczej jest relacja z wczorajszego protestu w Zgorzelcu. Onet rozpisuje się o sytuacji na granicy, czyli to jest sytuacja, która tak naprawdę może za chwilę wzbudzać ogromne emocje Polaków, co może także odbić się na notowaniach rządu.
To prawda, oczywiście, że tak, natomiast rząd zapewne będzie starał się pokazać jako ten, który granice broni, który wdraża wszelkie możliwe środki. Nie zdziwię się, jak za chwilę będzie konferencja na przykład ministra Siemoniaka, nawet być może premiera Donalda Tuska, którzy będą ogłaszać, że przywracają kontrolę na granicy z Niemcami. Ale moim zdaniem to są ruchy pozorowane, dlatego że po pierwsze mamy kwestię paktu migracyjnego, który tak w 100% to on dopiero wejdzie w życie w przyszłym roku, ale po drugie mamy też, i to wystarczy przypomnieć sobie, co pisała chociażby prasa francuska czy niemiecka, przede wszystkim niemiecka przed wyborami prezydenckimi, ileś sygnałów świadczących o tym, że właściwie można się było tego spodziewać, że czekano do rozstrzygnięcia wyborów prezydenckich, a potem już wszystko to się wdraża. Co prawda Niemcy zaczęli dużo wcześniej, przed wyborami już podrzucać nam nielegalnych imigrantów, natomiast tak, moim zdaniem to będzie realny problem dla rządu, ponieważ no, na razie niestety, ja wiem, jak to zabrzmi i zdaję sobie sprawę oczywiście, że Straż Graniczna czy formacje mundurowe są strukturami hierarchicznymi i one po prostu, i ci ludzie po prostu wykonują rozkazy, natomiast na razie to wygląda trochę tak, jakby Polska Straż Graniczna de facto legalizowała pobyt nielegalnym imigrantom, bo ta procedura wygląda tak, jak wygląda, że oni otrzymują tych nielegalnych imigrantów od niemieckiej Straży Granicznej, a tamci mają w rękach jakieś papiery, nie do końca wiadomo jakie, bo trudno je zweryfikować. Polska Straż Graniczna albo może porozwozić tych ludzi po różnych ośrodkach, albo w ramach prewencji nakazać im stawiennictwo się w placówce chociażby Straży Granicznej. No to jest oczywiście kuriozum i ten problem będzie tylko narastać. Dlatego tak, ja się zgadzam, że to jest temat, który rozpali emocje społeczne, który rozpali społeczeństwo, ponieważ to jest początek procesu, który niesie za sobą wyłącznie negatywne konsekwencje i wyłącznie negatywne efekty, a społeczeństwo też doskonale wie, że to jest jeszcze ten moment, kiedy można to zatrzymać, wymusić coś na rządzących i to jest czas, w którym rzeczywiście można podjąć jakieś działania, mam tutaj na myśli chociażby jakieś duże protesty, które mogą sprawić, że to wszystko się jeszcze zatrzyma, bo jeżeli taka sytuacja potrwa dłuższy czas, no to później ta sytuacja będzie już dużo trudniejsza do opanowania.
To jeszcze na sam koniec chciałem wrócić do kwestii wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta. Czy czeka nas po 6 sierpnia takie bardzo mocne podważanie jego mandatu?
Ja spodziewam się tego, że będzie cały czas suflowana ta narracja, mniej lub bardziej. To znaczy myślę, że cel tej całej operacji, tej narracji, o której rozmawialiśmy w pierwszej części, służył przede wszystkim temu, by podważyć już na starcie mandat prezydenta elekta, by maksymalnie go osłabić, by zasiać wątpliwości w głowach społeczeństwa czy części społeczeństwa. No i ogólnie mówiąc, że coś było nie tak z tymi wyborami prezydenckimi, że no nie chciano przeliczenia głosów, że chyba coś mogło być nie tak i tak dalej, i tak dalej. To ma służyć moim zdaniem osłabieniu mandatu prezydenta elekta i tak spodziewam się tego, że Tego typu głosy się będą pojawiać. To trochę jak w duchu Leszka Millera, który powiedział, że no ta prezydentura, jeżeli nie będzie przeliczenia głosów, już na zawsze będzie obarczona bardzo poważnym błędem. Więc może to nie będzie już po 6 sierpnia bardzo głośna narracja, ona pewnie będzie wygasać z czasem, ale tak, pewnie pojawią się takie głosy, tak jak pojawiały się one oczywiście w dużo mniejszym stopniu 5 lat temu, że właściwie to Rafał Trzaskowski jest takim moralnym zwycięzcą, bo wybory nie były równe, a Donald Tusk mówił, że dla niego Rafał Trzaskowski wygrał wybory prezydenckie. No cóż, Rafał Trzaskowski widocznie nie uzyskał teraz reelekcji, ale mówiąc poważnie, niestety spodziewam się tego, że może to być przez część polityków taka narracja suflowana, co oczywiście będzie destrukcyjne dla państwa polskiego, bo tu jak widać koalicjanci Donalda Tuska odcięli się od tej narracji, od tej histerii i PSL, i Polska 2050, i Lewica ustami swoich liderów mówili, że nie ma powodów do ponownego przeliczenia głosów, że wynik wyborczy jest jasny, że się z nim nie zgadzają, ale że należy to uszanować. Więc Donald Tusk został z tym sam i chyba dlatego też po części robi ten krok w tył, czy też pół kroku w tył.
I jeszcze chciałem zapytać o to, jaka to będzie prezydentura pana zdaniem? Czy ona będzie ostrzejsza, będzie ostrzejszy kurs,
Tak, moim zdaniem tak. Moim zdaniem prezydentura Karola Nawrockiego będzie dużo bardziej stanowcza, dużo bardziej ofensywna, dużo bardziej zdeterminowana niż prezydentura Andrzeja Dudy. Myślę, że wielu, bardzo wielu się może zaskoczyć tą prezydenturą i przeciwników Karola Nawrockiego, ale również zwolenników, bo wydaje mi się, że Karol Nawrocki będzie w swoich decyzjach samodzielny, niezależny, bo często pojawiało się to pytanie, czy on będzie niezależny od PiSu. Moim zdaniem tak i moim zdaniem wielu zwolenników Karola Nawrockiego także może być zaskoczonym i dlatego tak, spodziewam się, że to będzie dużo bardziej ofensywna prezydentura, co już też słychać po zapowiedziach. Jeżeli Karol Nawrocki mówi, że właściwie w pierwszych dniach po zaprzysiężeniu będzie składał gotowe projekty ustaw co do na przykład podwyższenia kwoty wolnej od podatku, czy wielu innych zapowiedzi, które składał, no to to pokazuje, że nie będzie tracił czasu, a jednocześnie mówi też otwarcie, że będzie tutaj swoje kompetencje, będzie swoich kompetencji bronił i będzie dużo bardziej stanowczy wobec rządu Donalda Tuska.
ale to ta stanowczość będzie oznaczać, że jego celem będzie upadek tego rządu?
No, myślę, że z punktu widzenia Karola Nawrockiego i całej prawicy to oczywiście byłby cel główny, bo to nikt nie ukrywa, że ten rząd Donalda Tuska jest rządem złym i szkodzącym Polsce z punktu widzenia obozu prawicowego i jeżeli taka okazja się nadarzy, to pewnie będzie wykorzystana i pewnie to błogosławieństwo prezydenta będzie. Natomiast no to już jest w gestii bardziej sił parlamentarnych, ale myślę, że Karol Nawrocki na pewno nie będzie pomagał rządowi Donalda Tuska, wręcz przeciwnie, ale nie wykluczam też punktowych punktowego porozumienia czy konsensusu w jakichś sprawach, które tego wymagają, w sprawach, które powinny być ponadpolityczne, jak już na przykład zasugerowanie tego w sprawach dotyczących bezpieczeństwa czy wojska. No, było spotkanie niedawno, z kilka dni temu z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. To też pokazuje, że jednak będzie jakaś przestrzeń do współpracy z rządem, no ale mamy też ileś spraw nierozwiązanych, jak chociażby kwestia ambasadorów, kwestia polityki zagranicznej. Tu też wiele będzie zależeć od podejścia rządu. Natomiast tak, myślę, że Karol Nawrocki też będzie robił wiele, by ten rząd upadł z tych powodów, o których prawica mówi od samego początku rządu Donalda Tuska.
Karol Gac, portal do rzeczy.pl. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Kłaniam się, dobrego dnia.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.